Tutaj na tapecie teraz taka mała zapowiedź, a mianowicie Yamaha X J R tysiąc trzysta. Na co przyjechało? Krótko i na temat. Robimy lagi. Tu z właścicielem rozmawiałem, bo chciał wymienić olej w uszczelniaczach, ale tak naprawdę nie, nie wiem, ile te uszczelniacze mają i ogólnie bierzemy, robimy cały komplet, czyli będzie wymiana uszczelnień, wymiana oleju, zweryfikujemy panewki, pomierzymy zawieszenie, czy wszystko jest ok i będziemy je składać. Przy okazji mam zweryfikować główkę ramy, czy jest ok. Jak jest ok, no to wiadomo, nic nie ruszamy, sprawdzimy, czy trzeba ją dociągnąć, czy ma jakieś niepokojące objawy, to wszystko posprawdzamy, a przy okazji jak już będzie przód zdemontowany cały, no to sprawdzę jeszcze łożyska w kołach, uszczelnienia w kołach i wyważenie koła od razu sprawdzę na nowo, czy jest wyważone, jak nie, no to wyważymy. Także taka króciutka zapowiedź. Myślę, że coś tam nagram materiału z prac tego motocykla, no to później się pojawi na kanale. Także tyle w temacie. Hej!